Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przemek i dzisiaj gramy w Rocket League z Grynem. Gryna niestety nie ma e, razem z nami przy komentarzu, ale, ale dzisiaj pokażemy mu, jak się gra w Rocket League. Znaczy bardziej on chciałby nam pokazać, ale dzisiaj pokażemy mu, jak się naprawdę odbija piłkę. Ajajaj. Mało brakowało. To jest oczywiście meczek jeden na jeden, jak sami widzicie. Nasz przeciwnik ma dość już wysoki poziom. Ja gierkę niedawno temu odpaliłem. O, już jest blisko, odpalimy. Dobra, jakoś się udało. Jeżeli chodzi o grę jeden na jeden, to jest to dość... Jest to dość trudne. Widzicie, troszeczkę jest to takie bezsensowne odbijanie tej piłki. Oj, czy będzie bramka, czy będzie gol? Ajaj, <laughs> minąłem się z piłką. Ważne jest tutaj... Gdzie ta piłka? O, jest tu. Dobra. Ważne jest tutaj, żeby właśnie jak najdalej wybić tą piłkę. A potem już jakoś samemu leci. Aha, jeszcze jedna sprawa, czyli zbieranie tych... Zbieranie tych tutaj punktów, które dodają nam speeda. O, już było blisko. I lecimy teraz. Ach, minąłem się trochę. Nie. Oj, <laughs> teraz on mnie wbił. Teraz sobie troszeczkę poczekamy, jako tak defensywnie z tyłu. Oj, zostawił piłkę z tyłu. Gry, no czy będzie jeden zero? Niestety jest! <laughs> Samobój! Tak jest. Wygrywamy jeden zero. Zostało nam dwie minuty do końca, więc teraz trzeba poważnie uważać.
Teraz jak najszybszy speed. A <laughs> już widzimy, napisał nam O M G. <laughs> No niestety tak bywa, przyjacielu. Samobuja się zdarzają w piłce. Gdzie jest piłka? Nie! Tylko nie to! Dobrze! Dobrze! Jedziesz! Nie, trafiłem. Dobrze. Nie! A, <laughs> i teraz ja strzeliłem samobuja, no. Jak tu się czad włącza? <laughs> No cóż, tak bywa. Może troszeczkę będzie bardziej sprawiedliwe. Dobrze, jedziemy. I wpadnie, wpadnie. Tak, dwa jeden. <laughs> Minuta trzydzieści do końca i dwa do jednego. No może ten dwudziesty level, który ma gry, no to... To nie jest nic poważnego, to może chwilę w to pograł, no. Zobaczymy, zobaczymy. Trzeba teraz utrzymać tylko to zwycięstwo. Najważniejsze to jest. Ach! Szybka zawrotka, bo ma pustą bramkę. Szybko. Dobrze. Jedziemy teraz na jego bramkę. Jedziemy do przodu. Nie. To nie wyjdzie, ale jeszcze piłka jest po naszej stronie. Dobrze, dobrze, odbita piła. Minuta do końca, może uda się to utrzymać. Trzeba teraz tylko tą piłkę wybić. Dobrze. A! No i widzicie, teraz ma praktycznie pustą bramkę. Trzeba łapać te żółte pola, żeby na speeda złapać. Dobra. Troszeczkę tą grę uspokoiliśmy. trzydzieści sekund do końca. Oj, co? I co? Aj, zbił mnie na bok. Jaki chytrus. Nie, tylko nie tam. Tylko nie tam. dziesięć sekund. Dobrze, do tyłu. Cofaj się, cofaj się. Nie.
I koniec! Zwycięstwo w dzisiejszym meczu. No niestety, panie Gryno, okazał się pan słabszy. Także dziękuję wam za ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie jakiś komentarz, jeżeli chcecie tego więcej, a na pewno będzie. Tak więc ode mnie na dzisiaj tyle. Czekajcie na następne filmy. Na razie.